SQ7SE, test zasięgu. W tej chwili odległość kilkuset metrów. Kolejne testy co kilka kilometrów. Na bazie antena ground plane na wysokości 5 metrów nad ziemią. Nadaje z Baofenga UV-82 podłączonego do anteny samochodowej Nagoya na magnesie. No i jadę. Zobaczymy, jaki będzie zasięg. SQ7SE, test zasięgu, odległość około 2 km. 2 km odległości. SQ7SE, test zasięgu, odległość około 4 km. 4 km odległości. SQ7SE kontynuuje test zasięgu. W tej chwili odległość około 6 km, 6 km. SQ7SE, test zasięgu, odległość 8 km, około 8 km w czasie jazdy. SQ7SE. SQ7SE, test zasięgu, tym razem odległość około 12 km, ale jestem na wzniesieniu. Ciekaw jestem, czy to w ogóle doleci. SQ7SE, kolejna, już ostatnia próba będzie na maksymalnej odległości. Za chwilę powiem jak. SQ7SE, test zasięgu na bazie 2 metrów. Jestem w tej chwili w odległości kilkunastu kilometrów od bazy, dokładnie napiszę na dole, jaka to jest odległość, ale jestem na wzniesieniu, także nie ma większych przeszkód na tej drodze. No i bardzo jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Napiszę Wam dokładnie, na jakiej wysokości jestem, na jakiej wysokości jest baza i jaka to jest dokładnie odległość. SQ7SE, koniec testów zasięgu.